Witam serdecznie w kolejny wtorek na kolejnym treningu ogólnorozwojowym. 30 minut ruchu przed nami, 30 minut aktywności, więc cóż, bierzemy się do roboty i jak zwykle zaczynamy od lekkiego truchciku w miejscu. Zatem biegamy przez chwilę w miejscu, żeby tutaj się troszeczkę rozruszać. Cały czas jesteśmy na palcach. Pięty nie dotykają ziemi, albo przynajmniej dotykają lekko, ale nie stawiamy całego ciężaru ciała na tych piętach. Staramy się utrzymywać ten ciężar właśnie na palcach, na śródstopiu. I troszeczkę rozruszajmy się, nie za szybko, powolutku. Żebyśmy troszeczkę nabrali tempa, żeby nasz organizm przyzwyczaił się do ruchu. I wolniej, ale troszeczkę wyżej podskakujemy z nogi na nogę. Z nogi na nogę i podnosimy troszeczkę stopy w górę. Ale cały czas lądujemy miękko i kolanka trochę wyżej. Nie za szybko, ale płynnie. I kolanka cały czas wysoko i jeszcze wyżej. Lądujemy miękko tak, żeby nas nie było słychać, żeby sąsiedzi nie słyszeli tego, że podskakujemy w miejscu. I teraz pięty o pośladki. Ok. Super. Początek już mamy za sobą. Barki do przodu teraz. Złapanie oddechu i do tyłu. I teraz podnosimy lewą nogę. Przyciągamy do siebie i puszczamy. I prawą. Lewą.
I teraz jak trzymamy nogę w górze, kręcimy stopą w jedną stronę i w drugą stronę. Ok. I zmiana nogi. Stajemy stabilnie i stopą w jedną i w drugą. Ok. Rozluźniamy. Teraz wrócimy do czegoś, czego nie było przez ostatnich kilka spotkań. Mianowicie wrócimy do krzesełka. Zatem poproszę, żebyście wzięli jakieś krzesło, które macie pod ręką. Ustawili je przed sobą. Może być przy ścianie, żeby nie pojechało na pewno dalej do przodu, ale w taki sposób przede wszystkim to jest najważniejsze, żeby było stabilne, bo na tym krześle będziemy się za chwileczkę zapierać. Zatem mamy krzesło, odchodzimy dwa kroki do tyłu, do takiej pozycji i teraz będziemy wspinać się na palce, biodra kierować do przodu i utrzymywać pozycję wyprostowaną. Całkowicie stoimy na palcach, pięty w górze, tutaj pozycja prosta, napięty brzuch, napięte plecy i ćwiczymy teraz tę całą tutaj część. To są bardzo potrzebne partie, przede wszystkim dlatego, że to jest ten nasz rdzeń mięśniowy, który podtrzymuje nasz kręgosłup w ciągu całego dnia. W związku z czym, jeżeli dużo siedzimy, czy to na kanapie, czy na krześle, przy biurku, gdziekolwiek, to tego typu ćwiczenia są niezbędne, żeby nasze plecy były w stanie sporo wytrzymać. No i też, żebyśmy mogli coś jeszcze podnieść w przyszłości, żeby po prostu się nie przeciążyć, bo ten ciężar w pierwszej kolejności spoczywa na mięśniach, a potem dopiero na całym układzie kostnym. Dlatego warto te mięśnie mieć jak najbardziej wytrenowane. No i trzymamy. Jeżeli komuś jest za lekko i nic nie czuje, że cokolwiek pracuje, no to może się kawałeczek wycofać. Cały czas ważne jest to, żeby biodra były w jednej linii z barkami, żeby tutaj zachować linię prostą. Jeżeli chcecie, to też można te ćwiczenia robić w postaci, znaczy na ziemi po prostu, czyli w postaci takiej pozycji do pompki. No bo to są właśnie planki, tylko w tej łatwiejszej wersji to, co my robimy w tym momencie. I trzymamy. Ok. I rozluźniamy, podchodzimy. Tutaj chwilkę się pobawimy. Zatem teraz łapiemy odwrotnie to krzesło, przechodzimy do przodu, stajemy z przodu na piętach, tutaj sylwetka wyprostowana i trzymamy w ten sposób chwileczkę. Palce w górze, stoimy na samych piętach.
Bioderka w linii z barkami. Ok. W porządku, wychodzimy do przodu. I teraz znowu wrócimy do pozycji planka. Czyli jeszcze raz, dwa kroki do tyłu, tak żeby nam było wygodnie. Wspinamy się na palce, biodra do przodu i trzymamy. Możecie spróbować teraz odejść troszeczkę, żeby być dalej niż przy poprzednim tego typu ćwiczeniu. Niedużo, pół kroku, kilka takich małych długości palców do tyłu i to już troszeczkę powinno zmienić intensywność. Zatem trzymamy i czekamy. Jeżeli czujecie, że za mało Wam to daje, to jeszcze trochę się wycofajcie, ale cały czas pamiętajcie o tej prostej linii, o tej sylwetce i o tym, żeby to krzesło Wam nie poleciało przypadkiem do przodu. Więc najgorzej jest, jeżeli postawimy krzesło na śliskiej powierzchni, nawet na parkiecie samym, no bo wtedy z pewnością nam odjedzie. Jeżeli ono może się zaprzeć z przodu, na dywanie na przykład, no to wtedy sytuacja jest uratowana. Zatem trzymamy jeszcze chwilkę. 5, 4, 3, 2, 1 i podchodzimy powoli do przodu. Super. Teraz weźmiemy sobie ręce w górę, złapiemy się za jeden nadgarstek i wyciągniemy do tyłu, do tyłu daleko i do przodu. Do tyłu, do przodu i w dół. I teraz w lewą stronę biodra zostają w jednym miejscu i w prawą stronę biodra zostają dalej w jednym miejscu. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Ok. I teraz ręce szeroko i robimy obrót w jedną stronę daleko i w drugą. Głowa podąża za rękami. Za chwilkę to się zmieni. Na razie podążamy. Stopy stoją cały czas w pozycji, w miejscu. I teraz głowa zostaje i patrzymy się przed siebie. Cały tułów pracuje.
Ok, rozluźniamy ręce, ręce w górę, kręcimy żaróweczki i w dół rozluźniamy. I w górę kręcimy żaróweczki, kręcimy nadgarstkami w ten sposób i w dół rozluźniamy. I jeszcze raz kręcimy i w dół rozluźniamy. Super. Teraz w takim razie wrócimy sobie do naszego krzesełka i do robienia tego, co robiliśmy przed chwilą. Więc znowu łapiemy 2,5 kroku do tyłu, tym razem, żeby pozycja była całkiem ładna. Wspinamy się na palce, ręce prosto, biodra do przodu i trzymamy. Po prostu. To jest bardzo łatwe ćwiczenie, bo w sumie oprócz stania w jednym miejscu i w jednej pozycji nie wymaga od nas zbyt wiele. Faktycznie utrzymanie tej pozycji, tak samo jak przede wszystkim w sumie utrzymanie planka z tej pozycji do pompki przez dłuższy czas, no jest już dość wymagające, więc jeżeli jesteście w stanie na początku wytrzymać minutę, potem półtorej, 2 minuty, no to jest super. 2 minuty to jest już naprawdę bardzo fajny wynik w tej pozycji właśnie do pompki. A w tej pozycji naszej wytrzymanie 2 minut, no to w zależności od tego, jak daleko jesteście z tyłu, ale też może być pewnym wyzwaniem. Zatem my trzymamy i czekamy i patrzymy, co tutaj się dzieje. Od tego też zawsze można zaczynać, bo delikatnie sobie wzmocnicie ręce, przyzwyczajcie je do takiego wysiłku, no i przede wszystkim wzmocnicie mięśnie brzucha, no i też mięśnie pleców, które są niezbędne w tym ćwiczeniu. Jeszcze trzymamy. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Wychodzimy do tyłu. I teraz wykorzystamy to, że mamy krzesło przed sobą, nie puszczamy się go i kierujemy biodra najdalej w tył jak się da, stopy stoją płasko, nogi wyprostowane na ziemi, ręce do przodu, biodra do tyłu, plecy prosto i sami rozciągamy się, tak jakby ktoś miał nas ciągnąć za biodra w tył i za ręce w drugą stronę. I tutaj musimy sami stworzyć to napięcie. I jeszcze chwilkę. Trzymamy i przechodzimy do przodu na krzesełku. I trzymamy teraz znowu krzesełko. Pozycję wyprostowaną. I wracamy i dokładnie to samo. Wyciągamy ręce daleko w jedną stronę, biodra daleko w drugą stronę.
Teraz spróbujmy odejść kawałeczek, tak 1/3 stopy chociażby, albo pół stopy za siebie i to samo, cały czas wyciągamy ręce i wyciągamy biodra. Jeżeli będziecie mieli stopy na płasko, skierowane na wprost, złączone kostki, no to poczujecie też w łydkach i za kolanami to, że już się rozciągacie. I ręce daleko, biodra daleko. I teraz hop, do przodu, do pozycji pompki takiej na krzesełku. 5, 4, 3, 2, 1 i wracamy. I znowu pół kroku do tyłu, albo troszeczkę mniej, albo 1/3. Nie ma co tutaj się za bardzo męczyć. I wyciągamy ręce daleko do przodu, biodra daleko do tyłu, stopy cały czas na płasko. I czujemy już w łydkach, jak nam się ładnie tutaj wszystko rozciąga. I jeszcze chwilę, ciągniemy w jedną i drugą stronę i przechylamy się teraz do przodu, do krzesełka i trzymamy. 5, 4, 3, coraz trudniej, 2, 1. Ok. Wracamy. I teraz jeszcze kawałeczek, chociaż o długość samych palców, wycofajmy się. Starajmy się trzymać pięty na ziemi, tak, żeby sięgać do oparcia krzesła, ale żeby pięty w całości były na ziemi. I dociskamy te pięty do ziemi. Biodra do tyłu kierujemy, ręce do przodu, barki do przodu. I w tej pozycji trzymamy chwilkę, ale cały czas pracujemy. Jeszcze chwila i to będzie ostatni raz, już dalej nie pójdziemy do tyłu. I przechylamy się do przodu, czyli wstajemy na palce, zapieramy się mocno na krześle, biodra do przodu i 5, 4, 3, 2, 1 i wracamy do tyłu. Powoli wychodzimy z krzesełka. No to była seria taka, że brzuch możecie czuć, możliwe, że będziecie czuli też później tak samo mięśnie pleców w tej części przy kręgosłupie, w okolicach lędźwiowych. Jak najbardziej tutaj pracują. I co jest fajne, pracują mięśnie, a nie pracuje sam kręgosłup. To nie jest tak, że będziecie czuli taki ból kostny. Zupełnie, zupełnie to nie ta sytuacja. W tym momencie krzesło możemy sobie odstawić, albo w sumie możemy go jeszcze nie odstawić. Niech jest. Przyda nam się do czego innego, to już nie będą rzeczy związane z pompkami, ale tym razem będziemy używali go jako podpórki, dlatego że Porobimy sobie ćwiczenia polegające na wznoszeniu się i opadaniu, czyli na palce i wracamy na pełną stopę. Ale będziemy robić to na jednej nodze, zatem używamy krzesła jako czegoś do podparcia się, utrzymania równowagi, ale nie żeby na tym pracować i nie pracować ręką. Bo to nie o to chodzi, pracujemy nogą. W takim razie zostawiamy sobie jedną nogę na ziemi, drugą nogę łapiemy z tyłu, krzesełko dla złapania równowagi i wstajemy i opuszczamy się, i wstajemy i opuszczamy się. Jeżeli to będzie coś wyższego niż krzesełko, to nawet lepiej, ale krzesełko już jest w porządku, bo nie będziemy się bujać na boki i przechylać. I wstajemy na palce tak wysoko jak się da i opadamy powoli. Palce i opadamy powoli. Chodzi o to, żeby nie klapnąć całym ciężarem ciała na piętę. Jeszcze kilka razy. Ok. Myślę, że w porządku. Zmieniamy stronę. Zmieniamy nogę. Zmieniamy rękę. Trzymamy się tutaj z tyłu. Łapiemy równowagę i góra i dół. A zobaczcie, ja się nie podnoszę tutaj na ręce. Krzesełko mogę trzymać jednym palcem. Chodzi tylko o to, żeby złapać równowagę i żeby to krzesło nam w tym pomogło. Jeszcze chwilkę. I 3, 2, 1. I ostatni raz. Super. Rozluźniamy jedną nogę, rozluźniamy drugą nogę. Jedną i drugą na zmianę. Krzesło odstawiamy, nie będzie już nam potrzebne do niczego. Jeżeli chcecie się napić wody, to jest ten czas, ten moment, żeby to właśnie zrobić. Zostało nam jeszcze około 10 minut, więc już nie będziemy robić nic bardzo męczącego. Popracujemy trochę nad samymi rękoma, więc staniemy sobie w lekkim rozkroku i koszyczek. I kręcimy tym koszyczkiem.
Rozluźniamy i jeszcze raz koszyczek. Rozluźniamy. Teraz ręce szeroko i przedramiona same kręcą się do środka. I kręcimy przedramionami do środka i na zewnątrz. I teraz w jedną stronę i w drugą. I rozluźniamy. Rozluźniamy. Ręce szeroko. I robimy kółka takie większe. Do przodu i do tyłu. Ok, i rozluźniamy. Teraz patrzymy się w dół. Broda dotyka mostka i trzymając tę głowę w tej pozycji, takiej zgiętej, skierowanej w dół, brodę przy mostku, wycofujemy ją w górę, ale żeby broda była cały czas w dół. Kilka razy. Nie bardzo mocno, ale tak troszeczkę. Żebyśmy poczuli lekkie napięcie w karku, ale nie bardzo mocne. Kilka razy. Ok. Patrzymy się teraz za lewe ramię daleko. Patrzymy się za prawe ramię. Też daleko. Patrzymy się za lewe. Ukłon. Za prawe. Ukłon. Za lewe. Ukłon. Za prawe. Ukłon. I teraz, stojąc cały czas w dużym rozkroku, podniesiemy jeszcze na chwileczkę ręce i zrobimy obrót to w lewo, to w prawo, ale w tym wypadku będziemy obracać się nie tylko barkami, nie tylko tułowiem, ale też biodrami i też na stopach. To znaczy, że przednia stopa obraca się napięcie w lewo i zostaje pełna na ziemi. Tylna stopa z kolei, tylna stopa obraca się na palcach. Najważniejsze jest to, żeby zapanować nad tą tylną. Przednia sobie już poradzi. Czyli przy tylnej stopie wstajemy na palce tą nogą przy obrocie i na palcach skręcamy się w bok. Dobra? Żeby ten ruch był pełen. No brzmi skomplikowanie, jest bardzo proste.
I tak, żeby jak najdalej udało nam się wychylić. Ok. Wszystko w porządku. Stawiamy nogi na krzyż w tym momencie. Wyciągamy ręce w górę i wyciągamy ręce w dół. I luźno sobie zwisamy. Kilka razy możemy pogłębić, ale delikatnie, bardziej bujając się niż dociskając. Nogi oczywiście prosto. Kilka razy. I wstajemy, ręce w górę. Zmiana nogi i dokładnie to samo na dół. Ok, i teraz wstajemy sobie bokiem, jedna noga do przodu, druga noga do tyłu, z tyłu stajemy na palcach, przednia noga zgięta, tylna noga zgięta, podpieramy się na przedniej nodze, na tylnej mamy piętę w górze i przy tej zgiętej, zgiętej nodze dociskamy tę piętę do ziemi tak, żeby do tej ziemi praktycznie nie dotknęła, żebyśmy rozciągali ścięgno Achillesa. Więc pracujemy bioderkami w dół i rozciągamy kilka razy i zmiana strony, dokładnie to samo. Znowu ścięgno Achillesa, przednia noga zgięta, 90 stopni prawie, tylna noga lekko zgięta. Pracujemy biodrami w dół, tak żeby pięta, która jest w powietrzu, rozciągała nam ścięgno Achillesa. Ok, rozluźniamy jedną nogę i drugą nogę i w taki oto sposób zmierzamy powoli do końca. Ostatnie ćwiczenie, które od początku, <laughs> od dnia pierwszego, kiedy pandemia się rozpoczęła i zaczęliśmy mieć te zajęcia online. Tak wygląda ta końcówka. No to właśnie do niej w tym momencie przechodzimy. Zatem stajemy prosto, bierzemy stopę, stawiamy na udo, nad samo kolano, tak żeby nam się tutaj z jednej strony stopa trzymała. Jeżeli macie śliskie spodnie, no to niestety ja mam dość śliskie spodnie i jest to trudne. Staramy się utrzymać równowagę. Ręce w górę. Teraz patrzymy się na sufit.
I trzymamy w ten sposób. Jeżeli ktoś się czuje pewnie, to zamykamy oczy na chwilę i stoimy z zamkniętymi oczami. Jeżeli nie, jeżeli się wywracacie, patrząc na sufit, znajdźcie sobie tam jeden punkt, który Was interesuje i Was ustabilizuje. O właśnie, tutaj. O, już teraz mam. Który Was ustabilizuje. Trzymajcie się tego punktu, patrząc się w górę i będzie Wam zdecydowanie łatwiej. I trzymamy. I okej, zmiana. I teraz drugą nogę stawiamy najwyżej jak się da, nad kolano. Stoimy stabilnie, stabilnie. Ręce bierzemy w górę. Patrzymy się na sufit, wzrok w górę. I możecie zamknąć oczy i myśleć tylko o równowadze. A jak już nie będziecie musieli myśleć o równowadze, to spokój będzie Was ogarniał w całości. A jest to możliwe, tylko troszeczkę trzeba potrenować. Póki co, ja Wam bardzo dziękuję za ten kolejny dzień, za ten kolejny trening wtorkowy. Zaglądajcie na Gdyńską Spółdzielnię Mieszkaniową. Tam znajdziecie na stronie gdynskasm.pl rozkład tych zajęć online. One odbywają się 3 razy w miesiącu we wtorki. Jeszcze przed świętami się spotkamy na pewno. No i cóż, czekamy z niecierpliwością na rok następny i na to, co wydarzy się w roku 2021. Mamy nadzieję, że będzie lepiej i że będziemy mogli spotykać się już w realu, już twarzą w twarz na zajęciach nordicowych. Ja cały czas mam taką nadzieję i czekam z niecierpliwością, żeby zobaczyć Was znowu na żywo. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło, trzymajcie się w zdrowiu i widzimy się niebawem na kolejnym treningu w ramach Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej tutaj na YouTubie.